Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym rajdzie. Ponownie dwuetapowy, już ostatni z tego D L C, ale słuchajcie, sto pięćdziesiąt kilometrów, pięćdziesiąt pięć bramek do zaliczenia, więc to, że ostatni, to nie znaczy, że to już jest lelum polelum, jest tutaj co robić. Widzicie, w loadingu nam tutaj padało, ale tutaj wygląda na to, że jest w porządku. O, ja sobie tylko światełka włączę, bo jest tak, wiecie, szaro, buro i ponuro, a światła to zawsze, wiecie, tu jest droga w lewo, jest. A światła to zawsze coś tam tam da. No dobra. Na trójce, ja tak ja tak pijany zaniósł. Na trójce drogą, na czwórce drogą. No dobra, to na razie drogą. Tyle, ale drogą, nie drogą. Nie widzę. <laughs> No jedź, jedź, nie obracaj się. Dobra. Mm. Na piątce w prawo. Strasznie luta tą ciężarówką. Nie wiem dlaczego aż tak. Nie wiem, czy to przez tą nawierzchnię, to jest taka w sumie kamienista, to nie jest już pustynia, piasek. To takie bardziej kamienie. Dobra, mamy. Na szóste znowu, aha. jedenaście pięćdziesiąt osiem, widzicie, teraz mamy bez checkpointa i trzeba się pilnować. Tutaj w prawo. Dobra, w lewo i na checkpoincie na ósemce znowu w prawo jedziemy. Ale fajnie, bo cały czas torem jedziemy, więc to jest jak najbardziej ok, pod warunkiem, że nie robi się tego co ja. W prawo miałem. No to dobrze, że pojechałem, nie? No. Na dziesiątce trzymamy się prawej, na szesnaście, dziewiętnaście, jedenastka, dwunastka torem. Dobra, dopiero po chwili spojrzymy, co się będzie działo na trzynastce, bo jeszcze tego nie widać po prostu. A dojeżdżamy do trasy, czyli teraz w końcu trochę y, spokoju. Na czternastce dalej trasą.
I na piętnastce będziemy odbijać w prawo. Ale co było śmiesznie, dalej torem, słuchajcie, no to nieźle. Dawno nie pamiętam takiego rajdu, żeśmy tak długo jechali torem. Dobra, mm, troszeczkę zwolnimy. Dobra, to była ta droga, tam widziałem, że jakaś była odbitka. Yy, szesnaście, siedemnaście torem. Więc też tutaj nic nie, nie cudujemy. O, motocyklista przed nami i zaraz na siedemnaście będzie ostry zakręt w lewo. No i teraz co najważniejsze, nie przejechać motocyklisty, bo jeszcze nam urwie koło. To nawet ciężko było jechać szybciej, bo tak ta ciężarówka podskakuje do masakra. Dobra, dalej do dziewiętnastki, dalej. Dopiero na dwudziestce skręcamy w prawo, ale dalej torem. Żeby było śmieszniej. No. Chciałem, żeby go nie trafić, a ja go dogonić nie mogę, nie? Dobra, posuń się panie. Tu jest ten moment, gdzie ja cię muszę łyknąć. I byłoby dobrze, gdybyś mnie już nie wyprzedzał. No tak. Ale pod górkę, to właśnie. No i będziemy walczyć, że co to nie robi. Kurde, pół godziny i nic. Nie wiem, to jest chyba kwestia, słuchajcie, tej nawierzchni, że ona jakaś taka, nie wiem, nietypowa. To auto się zachowuje jakoś tak dziwnie. Może jakbym grał któryś raz ten tor, bo byłbym bardziej przekonany, ale no bez ściemy jadę go pierwszy raz tutaj z wami. Dobra, na dwudziestce dwójce w prawo, ale w tor i na razie nie ogarniam samochodu, powiem szczerze. Dziwnie mi się go strasznie, mi się go dziwnie prowadzi. Mam nadzieję, że go łyknęliśmy, może on sobie tu zwolni i już, że tak powiem, sayonara. I my tu w prawo, nie?
Dobra, dwadzieścia trzy torem, dwadzieścia cztery też. dwadzieścia pięć też. To tu musimy dokładnie, a liczyć. Trwało wieki. A, pięćset jeden ciśnie jak szalona. O dobra, i na dwadzieścia siedem, słuchajcie, zjeżdżamy z trasy. Prawie, no jeszcze nie jesteśmy w połowie. Kurzy nam tu nic nie widać. W prawo na dwieście siedemdziesiąt, dobra, hebel. Dopiero na dwudziestym dziewiątym będziemy skręcać na sto osiemdziesiąt sześć. No tak trochę mi się przyfarciło. A to teraz hebel sto osiemdziesiąt sześć, panie. Trochę dalej. I na trzydzieści dwieście trzydzieści dziewięć. No i dobra, to już w strefę. Hamuj. Hamuj. Dobra, na skrzyżowaniu prosto. A na trzydzieści cztery. E, czekajcie. W lewo i w prawo. W lewo i w prawo. No i dobra, wydaje mi się, że jest dobrze. trzydzieści pięć, sześć luz. trzydzieści siedem w prawo.
Dobra, i na trzydziestym siódmym w prawo będziemy sobie odbijać. Jest. Dobra, e, trzydzieści osiem prosto, a na trzydzieści dziewięć jedziemy na sto dziewięćdziesiąt cztery. I zjeżdżamy znowu z toru. Martwi mnie ta pięćset jeden. sto dziewięćdziesiąt cztery i później w lewo na osiemdziesiąt osiem. osiemdziesiąt sześć, więc to w sumie to samo. Na cztery, dwa, trzy, pięć. No to tam będzie troszeczkę w lewo, tam odbić, tam już kogoś widziałem. Wow, i na sto pięćdziesiąt sześć w prawo, więc teraz będzie mocno, mocno. Dobra, i siedemdziesiąt pięć i później już na dziewięćdziesiąt, czyli znowu będzie ostro w lewo. Na cztery, cztery. I to już jest na dziewięćdziesiąt nas prowadzi. Ja nie, nie, ja wolę bezpiecznie, słuchajcie, te kary są dwie minuty, to jest, to, to przesądzi, przesądzi może o wyniku całym, nie? Więc dziękuję, postoję, e, powlekę się, e, siedemdziesiąt sześć i na czterdzieści siedem droga. Nie, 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 nie obracaj się. Dobra. Stanęliśmy całkiem, nie obróciło nas aż tak bardzo źle. Bez tragedii. Dobra, na czterdziestym ósmym kierujemy się bardziej w lewo, a na czterdziestym dziewiątym w prawo, ale w drugie prawo. Także żegnamy reklamy. Co ty robisz?
Prosto i na pięćdziesiąt jeden w lewo będziemy ciąć. Jak kiedyś wyprzedzimy tego, albo się zderzymy i rozbijemy i tyle z tego będzie, słuchajcie, no. Zobaczymy. Jakiś tam dystans nad pięćset jeden utrzymujemy, ale czy to będzie dystans, który pozwoli nam... Co ty robisz, kurde mole, no co za głąb jeden kapuściany. Przecież my tu musimy jechać. O Boże, dobra, na pięć trzy tniemy w lewo na trzydzieści jeden. Wykończymy ten chłop. Dobra, i... Jest! Wywalił. Alleluja. No i za szybko chciałem. sto pięćdziesiąt dziewięć. Ten kamień musi tu być. sto siedemdziesiąt cztery. O, jest i pan tu. sto sześćdziesiąt sześć teraz. A, i wjeżdżamy do drogi. Dobra. Dobra, i na sześćdziesiąt jeden będziemy skręcać w lewo i tam jest znowu dziewięćdziesiątka. O, chyba pięćset jeden w końcu przywaliła, na szczęście. Akurat koniec się zbliżał, to dobrze. Wiem, miły jestem, ale wiecie, to, to jest wyścig. Liczy się zwycięstwo, nie koleżeństwo. Czekaj. Tu? Powiem szczerze, Jezu, to są same dziewięćdziesiątki. Dobra, widzę chociażby ten. Ale czemu tak? Aha, bo teraz się... Dobra, mi się mapa zgrzała. Dobra, okej, okej, tu mam. Dlatego, bo mi się nie zgadzało, a oni zawsze jadą dobrze. To jest jedyny plus. Dobra. Ciśniemy i na sześć siedem ostry zawrót w lewo.
Tam. Nie tu. Tu. Widać, zawodnika pięćset czternaście się wyłonił. No i trzeba się pewnie będzie bać. Dobra, na sześćdziesiąt dziewięć jeszcze w prawo. Jeszcze nie dadzą nam jechać prosto na metę. My sobie pojedziemy szerzej. Za szeroko. No dawaj, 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 jedź, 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 już jest meta, jedź. I... Jest, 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 jest. No bo ja mam nie byłem pewny, nie byłem pewny. piętnaście dwadzieścia osiem, czy ktoś miał pięćset szesnaście, a nie, osiemnaście zero dziewięć, do tego jeszcze cztery minuty prawie kary za naprawy. Chyba nie, zobaczcie, szesnaście trzydzieści. Tutaj po szesnaście minut ktoś miał. A nie, mamy ekipę pięćset czternaście, zobaczcie, czternaście czterdzieści pięć. czternaście czterdzieści pięć, no czterdzieści pięć sekund lepsi od nas, ale dziesięć minut na karach, oni w ogóle nie zwalniali chyba. I jeszcze prawie sześć minut za naprawy, więc no takie to się nie uda. Ale wreszcie nam się udało. Dobra, dzięki za ten rajd, widzimy się w drugim etapie. Mam nadzieję, że pójdzie tak jak w tym, czyli za jednym razem. Cześć!